Paweł Adamowicz, który zginął w tragicznych okolicznościach w trakcie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pozostawił po sobie dzieci i żonę Magdalenę. Jak się okazuje, wdowa po włodarzu Gdańska, według mediów, może startować do Europarlamentu. Czy Małgorzata Adamowicz rzeczywiście wejdzie na polityczne salony? Paweł Adamowicz był przez ostatnie tygodnie tematem, który regularnie pojawiał się w krajowych mediach. Tragiczna śmierć prezydenta Gdańska jest wydarzeniem, która już na zawsze zapisze się w krajowej polityce. Według doniesień ze strony mediów wdowa po prezydencie Gdańska może znaleźć się na listach wyborczych jednego z ugrupowań. Czy Magdalena Adamowicz pójdzie w ślady swojego męża i zrobi wielką karierę w Parlamencie Europejskim? Paweł Adamowicz zainspirował swoją żonę do kariery politycznej. Sensacyjną wiadomość dotyczącą startu Magdaleny Adamowicz podał dziennikarz Konrad Piasecki w trakcie dyskusji ze Sławomirem Neumannem z PO na antenie TVN24. Jak się okazuje, wdowa po Pawle Adamowiczu miałaby dostać numer 2 na listach Koalicji Europejskiej w Pomorskim, kosztem syna Lecha Wałęsy Jarosława. Sławomir Neumann, który był w studiu telewizyjnym, co prawda nie skomentował doniesień dziennikarza, ale także im nie zaprzeczył, dając do myślenia wszystkim obserwatorom polskiej polityki. Prawdziwe zdumienie może wywołać jednak wypowiedź Magdaleny Adamowicz, która postanowiła zabrać głos w sprawie swojego ewentualnego startu w wyborach. Magdalena Adamowicz przerywa milczenie w sprawie swojego startu pomimo tego, że Magdalena Adamowicz oficjalnie nie zdradziła się jeszcze ze swoim planem startu, to jak sama przyznaje, dostaje propozycje ze strony partii, jak też sugestie ze strony samych ludzi, którzy chcieliby na nią zagłosować w nadchodzących na wiosnę elekcjach do Parlamentu Europejskiego. Paweł dbał o Gdańsk jako wspólnotę obywateli. To było dla niego ważne, żeby religia, światopogląd czy sympatie polityczne nie dzieliły.
Ludzie czuli jego miłość do Gdańska. Wielu mnie namawia, żebym kontynuowała jego dzieło i zaangażowała się w politykę, żebym kandydowała do Parlamentu Europejskiego. Nie wiem, ale dziś nie czuję takiej siły. Polityka jest taka brutalna, powiedziała Magdalena Adamowicz w rozmowie z Onetem. Czy przewidywania Piaseckiego się sprawdzą i Adamowicz znajdzie się na listach wyborczych Koalicji Europejskiej? A może kobieta sama zrezygnuje, ze względu na pamięć po swoim mężu?